Co to jest ojcostwo?
Ojcostwo? To jest tak jest się tatusiem na przykład, który ma dużo spraw na głowie jak mój. Mój tatuś codziennie siedzi w domu, bo siedzi przy komputerze i ciągle musi myśleć, nie ma czasu dla dzieci. Musimy sobie kupować opiekunki, bo mój tatuś skanuje po prostu takie pierdoły do pracy. No ale ja ciągle gram w piłkę w swoim pokoju. Mama ogląda swoje filmy, których tatuś nienawidzi, a opiekunka się nudzi.
A droga jest taka opiekunka?
My mieliśmy teraz taką opiekunkę, którą mało zapłaciliśmy, bardzo mało, bo ona nas okłamała notorycznie.
A skąd te opiekunki się bierze?
Z Ukrainy najczęściej, ale można jeszcze z Rosji. Z Rosji są bardzo fajne. Ostatnio miałem Rosjankę świetną. Nie kłamała, dobrze gotowała, dobrze sprzątała, była umalowana. Po prostu nawet mnie nie zbiła. Zakupił mój tatuś.
A czy każdy może zostać tatusiem?
Nie każdy. Niektórzy są dwujajowi, a poza tym tak się trafia. W tamtym roku na przykład bardzo mało się babek rodziło, a bardzo dużo się mężczyzn zrobiło. No i to cienko to widzę, bo dużo mężczyzn było bez żony.
To nie problem, facet może sobie dziecko wychować.
Ale tak sam?
Niania musi mu pomóc chyba.
A co taki mężczyzna musi robić, żeby być najlepszym ojcem?
Musi dobrze pracować na pieniążki i jeszcze musi mieć czas dla dzieci. I koniecznie musi przygruchać żonę.
Co to znaczy?
Na przykład żona musiała też opiekować się dziećmi, bo kiedy on by czytał gazetkę?
Oni muszą się do siebie przystosunkować, potem jest ślub, a potem się urodzi dziecko. No i w skrócie mówi się to ojcostwo. Żeby być najlepszym ojcem, to tak, nie może kraść, to po pierwsze, przynajmniej za często. Nie może mordować, nie może zatapiać, musi być miły, musi być grzeczny.
Może każdy zostać ojcem, jeśli znajdzie żonę.
A jeśli nie?
To pozostaje mu albo wujostwo, albo dziadostwo.